Witajcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zobaczcie, czym na jego starcie żyje Grudziądz. Budowa elektrowni stała się rzeczywistością. Przekonajcie się, jak doszło do realizacji tej inwestycji.
Elektrownia gazowa powstanie w Grudziądzu. Ta inwestycja przygotowywana jest praktycznie od dziesięciu jedenastu lat, ponieważ pierwsze informacje pojawiły się w dwa tysiące dziesiątym roku, później całe, całe sprawy związane z planistyką i zmianą studium i, i warunków zagospodarowania. A dzisiaj po tej aukcji mocy myślę, że możemy być pewni. Dodatkowo wcześniejszy komunikat Orlenu, który dedykuje środki do realizacji tej inwestycji w wysokości do miliarda ośmiuset milionów złotych. Ta aukcja mocy wymusza na inwestorze, w tym przypadku na Orlenie, zakończenie tej inwestycji do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i włączenie tej elektrowni do systemu od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Gdyby stało się inaczej, no to ten, który wygrywa aukcję, będzie ponosił koszty, bardzo wysokie koszty kar, które, które no, mogą być nałożone, czy właściwie obligatoryjne by, byłyby nałożone, gdyby ta inwestycja nie została wykonana. Na etapie realizacji tej, tej, tej inwestycji to jest bardzo duża szansa dla firm z Grudziądza, z okolic Grudziądza, jako podwykonawców tej, tej inwestycji. Jej rozmiar jest bardzo duży. To jest największa inwestycja, która będzie realizowana w Grudziądzu od, od wielu lat. No, jeszcze raz powtórzę, to jest miliard osiemset milionów złotych. Później, po, po zrealizowaniu, to oczywiście miejsca pracy dla wysoko wyspecjalizowanej kadry. Tej, myślę, że to będzie około kilkudziesięciu miejsc pracy, ale wysokospecjalistycznych miejsc pracy. No i oczywiście, co też jest bardzo ważne, wpływy podatkowe do budżetu miasta. One są szacowane na poziomie około dwudziestu milionów rocznie. To jest naprawdę istotny zastrzyk dla naszego budżetu. No i też liczymy, że taki duży inwestor jak Orlen będzie sponsorem czy sportu grudziądzkiego, czy grudziądzkiej kultury.
Energa zobowiązała się do budowy pewnego układu drogowego wokół elektrowni. Mówię tutaj o przebudowie ulicy Jaskółczej, Południowej. Fragment tego, tej, tej inwestycji został wykonany, czy w tej chwili jest realizowany, ale, ale jeszcze pozostały wiele odcinków do wykonania i nadal ta umowa obowiązuje. Ona będzie renegocjowana, bo to jest umowa sprzed no, kilku, kilku lat. Trzeba ją renegocjować i w kontekście właśnie przebiegu tej drogi, może nie tyle przebiegu, co, co odcinków, które są do zrealizowania, no i też kwot, bo wiadomo, że te kwoty uległy zmianie. Powołamy wspólny zespół. W skład tego zespołu wejdą przedstawiciele miasta, różnych wydziałów, które będą odpowiadały za realizację tego projektu. No i oczywiście z drugiej strony, od strony inwestora także wejdą osoby odpowiedzialne. Ten zespół będzie się regularnie spotykał, myślę, że co najmniej raz w miesiącu, aby wymieniać tutaj informacje, tak aby i przygotowania, i później przebieg tej inwestycji był niczym niezakłócony.
Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie zaopiniowała budżet na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczcie, co to oznacza dla miasta.
Po pozytywnej opinii nastąpiło głosowanie. Radni Rady Miejskiej Grudziądza przyjęli uchwałę budżetową na przyszły rok.
Projekt budżetu na ten rok jest ambitny, solidny i precyzyjnie zaplanowany. W mojej ocenie wiarygodny finansowo, a przede wszystkim proinwestycyjny. Inwestycje zostały gruntownie przeanalizowane. Nie ma w nim miejsca na założenia wirtualne. O to mi szczególnie chodziło, by budżet na kolejny rok mojej prezydentury i bieżącej kadencji Rady Miejskiej był budżetem realistycznym. Tak też go oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa, a jednocześnie budżetem zapewniającym utrzymanie stabilnego rozwoju naszego miasta.
Musimy pamiętać, że budżet miasta ma charakter planu zarządczego poprzez wskazanie zadań do realizacji i określenie celów. Jest to również plan o charakterze operacyjnym, gdyż ograniczony jest wymiarem roku obrachunkowego. Do projekcji budżetu miasta wykorzystaliśmy rządowe wskaźniki makroekonomiczne, w tym przewidywany średnioroczny wskaźnik wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych. Założenia budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi spełniają wszelkie normy dopuszczalne przez aktualnie obowiązujące przepisy prawa finansów publicznych. Wysoka Rado, w przedstawionym projekcie uchwały zaproponowałem budżet ambitny i w mojej ocenie realistyczny. Budżet zrównoważony i obywatelski, pozwalający na wykonanie ciążących na mieście zadań ustawowych i inwestycyjnych. Podejmując decyzje inwestycyjne, kierujemy się rachunkiem ekonomicznym oraz interesem społecznym, gdyż nasze działania nieodmiennie realizowane są w interesie mieszkańców Grudziądza. Budżet naszego miasta został przygotowany również w taki sposób, aby w jak największym stopniu poprawić warunki funkcjonowania naszej lokalnej wspólnoty. Komunikacja z mieszkańcami, wzmacnianie wzajemnych relacji sprzyja podejmowaniu zadań racjonalnych, dostosowanych do naszych potrzeb i możliwości. Oczekiwania mieszkańców, ambicje państwa też jako radnych, ale także i wszystkich, którzy pracują na rzecz mieszkańców i możliwości realizacyjnych spotykają się w przedkładanym Państwu dokumencie. Zwracam się do Państwa radnych o przyjęcie tego projektu budżetu.
W głosowaniu udział brało dwudziestu jeden radnych, głosy za dwanaście, głosy przeciw dziewięć. Uchwała została podjęta.
Nowy budżet to nowe inwestycje. Z naszą kamerą przyjrzeliśmy się modernizacji ulicy Południowej.
Wniosek złożyliśmy w okresie wakacyjnym na dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W pierwszych rozdaniach znaleźliśmy się na liście rezerwowej, później na czwartej liście, która się ukazała, dostaliśmy nieco ponad sześćset tysięcy złotych dofinansowania. Przy piątej aktualizacji okazało się, że dostaliśmy maksymalne dofinansowanie, czyli prawie milion osiemset tysięcy złotych, bo były oszczędności na innych postępowaniach przetargowych, więc udało nam się załapać tak naprawdę o wnioskowaną kwotę, bo to jest ponad pięćdziesiąt procent dofinansowania.
Już po przetargu stwierdziliśmy wspólnie z panem prezydentem i skarbnikiem, że będziemy podpisywać umowę, bo zabezpieczenie w budżecie było po stronie wydatkowej, tylko po prostu czekaliśmy, bo tak często się zdarza, że właśnie z tej listy rezerwowej wchodzą te zadania i otrzymują dofinansowanie. Podpisaliśmy umowę z wykonawcą i wykonawca pod koniec wakacji wszedł na roboty budowlane i rozpoczął te prace jeszcze wczesną jesienią. W pierwszej kolejności musieliśmy wykonać korytowanie nawierzchni istniejącej, rozwiązać część kolizji, zabudowę kabli pod oświetlenie na, w obrębie skrzyżowań. Wykonawca wykonał konstrukcję podbudowy zarówno z kruszywa łamanego, jak i bitumicznym na jezdni głównej. Na wiosnę mu zostaną do wykonania warstwa wiążąca i ścieralna. I ustawił też obrzeża na większej części i częściowo wykonał nawierzchnię chodników i będziemy na wiosnę też wykonywać nawierzchnię ścieżek rowerowych. Udało się zabudować też rondo na skrzyżowaniu z ulicą Miłoleśną. Dzisiaj już mamy wylot, jest wykonany w kierunku przejazdu do ulicy Skowronkowej i Rydygiera, więc czekamy teraz. Myślę, że po nowym roku rozpoczną się już takie dokładne rozmowy na temat harmonogramu realizacji zakresu drogowego, który jest związany z budową elektrowni. I po tych uzgodnieniach wtedy będziemy realnie wiedzieli, w jakim terminie możemy ruszyć z tymi pracami. Będziemy chcieli wszystko zrobić, żeby w maju już, bo wiemy, że to się rozpoczyna taki okres pierwszy, gdzie ten ruch turystyczny w kierunku Jeziora Rudnickiego rusza, więc planujemy, żeby w maju udostępnić w całości już tą inwestycję.
W dzisiejszym programie to już wszystko. O tym, czym jeszcze żyje Grudziądz, przekonamy się za dwa tygodnie.